Cześć! Dzień dobry. Przygotowania do przeprowadzki pełną parą, dlatego tu widzicie już taki e, trochę nieład wokół nas, e, kartony będą się rozwalać w mieszkaniu, trochę będzie bałagan, bo dzisiaj już zaczynam pakować wszystkie kartony. Jutro odbieramy klucze do mieszkania, także powiem wam, dzieje się, dzieje się. Właśnie wróciłam z zakupów z Biedry i zmieściło mi się wszystko w reklamówce, którą sobie wzięłam na zakupy, więc resztę niosłam w rękach. Mm, ale mamy Biedronkę blisko, także mam nadzieję, że nikt tam się ze mnie nie śmiał, że tak szłam e, pół na pół zapakowana. Zrobiłam zakupy na obiad, właśnie biorę się za zrobienie zupy krem, bo tylko ją aktualnie zjem. Na drugie danie zrobię makaron z łososiem, ze szpinakiem. Nie wiem, czy uda mi się to pogryźć, mam nadzieję, że tak, po prostu mocniej rozgotuję makaron i mam nadzieję, że będzie dobrze. No i też mam nadzieję, że dobrze mnie słyszycie, że w miarę mnie rozumiecie z tymi gumeczkami, no bo jestem, powiem wam, taka poblokowana z każdej strony. Dobra, moi drodzy, zupa krem z pomidorów nastawiona. Mm, za piętnaście minut będzie prawie gotowa. Będę musiała dodać tylko śmietany i doprawić ewentualnie do smaku. Tutaj się już robi. Tak jak mówię, w kuchni mam trochę nieporządek. Mm, po gotowaniu, no i w ogóle ogólnie po tym, że szykuję już rzeczy do pakowania do kartonów i tak dalej. Zupa zrobiona, moja wygląda mało instagramowo przez to, że dołożyłam sobie pełny woreczek ryżu gotowany, żeby po prostu móc to zjeść, bo próbowałam zjeść banana i nie jestem w stanie, więc tym bardziej nie zjem makaronu na drugie, więc zrobiłam sobie taki <laughs> ogromny posiłek. No a Kacprowi zrobiłam z pestkami dyni i myślę, że jego wygląda bardziej instagramowo. Zjadłam, założyłam gumeczki, jak dzielny pacjent, grzeczny pacjent. Jestem już z Kacprem i e, jedziemy teraz mm, przygotowywać się powoli do przeprowadzki.
Dzień dobry.
Jedziemy po te regały, które wam pokazywaliśmy na jednym z vlogmasów w Castoramie.
Jedziemy po nasz wspólny prezent na święta.
No właśnie, Kacper wymyślił, że kupimy sobie swoją własną, prywatną wkrętarkę, wiertarkę. Mamy taki problem, że zawsze pożyczamy od moich rodziców i <laughs> czasami, wiecie, zapomnimy oddać, potem mój tata potrzebuje, więc Kacper stwierdził, że fajnie, żeśmy mieli swoją, tak po prostu na przyszłość, już na zawsze. <clears throat> Jaką znalazłaś takiej firmy?
Nie wiem.
Jakiś Bosch?
Są od stu do tysiąca złotych, więc yy, nie wiem, nie wiem.
Bosch, nie Bosch? Nie wiesz? Serio nie wiesz? No.
No nie wiem, czy wiertarkę wkrętarkę, czy wiertarkę, czy wkrętarkę.
Ja mam takiego robotnika, Kacper, Kacper, słuchajcie, się tak zna na, na wszystkich robotach e, domowych.
Polecam vlogmas sprzed dwóch lat, bo mam małe problemy z tym.
Tak. Dwa lata? Dwa lata już.
Dwa lata.
Jezu, faktycznie, dwa lata temu Kacper wiercił mi e, półki. Możecie zobaczyć, to jest jeden z pierwszych chyba filmów e, z Vlogmasu dwa tysiące osiemnaście. I wszyscy mieli z Kacpra ogromną bekę. Na szczęście miałam wtedy tatę jeszcze w domu i naprawił Kacpra wszystkie błędy w wierceniu. Ale no było grubo, było grubo. Ja nawet zdjęcie robiłam na Instagram chyba z tymi półkami. Coś mi się kojarzy. Jesteśmy już w Castoramie, czekam na Kacpra, poszedł po wózek i idziemy po regały.
I słuchajcie, jestem już w domu, rozładował mi się akumulator, także mała teleportacja od razu do mieszkania. Kupiliśmy te regały, które chcieliśmy, mamy już ze sobą przygotowane do przewiezienia już do przeprowadzki do biura, także udało się. Kupiliśmy na razie dwa, najprawdopodobniej będziemy dokupywać jeszcze ze trzy sztuki, ale po prostu musimy sobie je złożyć tutaj na miejscu, wymierzyć dokładnie, mniej więcej poprzymierzać pudła, które chcemy do tego powkładać, czy wszystko fajnie nam się zmieści i będziemy mieć możliwość fajnie to przechowywać wszystko, co tam chcemy. Głównie rzeczy Wow Cow, magazyn Wow Cow i tak dalej. I stwierdziłam, że w tym vlogmasie zadam Wam pytanie um, odnośnie przeprowadzki, odnośnie tego, gdzie się przeprowadzamy. E, chciałabym, żebyście napisały, jak myślicie, gdzie się przeprowadzamy, gdzie będziemy teraz mieszkać. E, możecie stawiać na miasto, <clears throat> możecie po prostu zgadywać, czy to będzie daleka przeprowadzka, czy raczej bliska. Także czekam na Wasze odpowiedzi. Ja w jutrzejszym vlogmasie już Wam dokładnie zdradzę i najprawdopodobniej w tym filmie <clears throat> też pojedziemy do mieszkania i pokażemy Wam to mieszkanie. Najprawdopodobniej jutro, jeśli nie jutro, to na pewno pojutrze, także już tak naprawdę na dniach pokażemy Wam mieszkanie, jak wygląda i gdzie będziemy teraz mieszkać. A ja, słuchajcie, teraz powolutku zabieram się do przygotowania sobie kartonów. Przez ostatnie dwa tygodnie odkładałam kartony, które do mnie przychodziły, żeby mieć po prostu do czego chować wszystkie rzeczy, czy kubki, czy talerze, kuchnię ogólnie, tak, sypialnię, łazienkę, więc trochę tych kartonów nazbierałam. Będę powolutku sobie dzisiaj to liczyła, ile, ile czego mam. No i jutro już takie pakowanie na serio, na grubo, tak już, że wszystko do kartonów, ubrania, nie ubrania, bo w sobotę przeprowadzka już taka, wiecie. Od A do Z mamy mm, duży samochód zarezerwowany, którym po prostu, który po prostu zapakujemy i którym będziemy e, zabierać ze sobą rzeczy. Także mm, w ogóle jeszcze bardzo bym chciała dzisiaj skorzystać z wanny. Mam ostatnie dwa wieczory. Em, w sumie to trochę więcej, bo jakby ogólnie tutaj mieszkanie mamy jeszcze wynajęte mm, prawie do końca grudnia. No ale wiecie, jakby już pewnie w przyszłym tygodniu będziemy mieszkać na stałe w tamtym mieszkaniu i już nie będzie nam się opłacało tutaj przyjeżdżać do tego mieszkania specjalnie. Więc mam ostatnie wieczory, żeby skorzystać z wanny. Tak jak Wam wspominałam, w nowym mieszkaniu nie będę miała wanny, tylko prysznic, także wszystkie kule do kąpieli muszę wykorzystać teraz. Tego, czego nie wykorzystam, no to wiadomo, porozdaję. Rodzice mają wannę, znajomi mają wannę, Olia ma, <clears throat> Olia ma wannę, Paulina ma wannę, też lubi kąpiele, także będę miała ewentualnie komu rozdać kulę czy, czy sole, ale i tak chciałabym sama sobie, wiecie, tak skorzystać z tych chwil relaksu, bo jednak wanna to jest coś fajnego, chociaż widzę w prysznicu dużo plusów, bardzo dużo wody zużywamy przez wannę, przez kąpiele w wannie, także pod prysznicem będzie oszczędność. Ostatnie chwile w łazience, Ostatnie dni w tej łazience. E, zauważacie i pytacie odnośnie soczewek. E, widzicie, że noszę i faktycznie, mm, skoro noszę, znaczy, że są wygodne. E, potrafię założyć je rano, z samego rana i dopiero wieczorem ściągam i wyrzucam, także naprawdę są wygodne. Ja ogólnie mam oko wrażliwe na soczewki. E, przetestowałam już wiele, wiele soczewek i po jakimś czasie wszystkie okazywały się kiepskie e, i sprawiały mi dyskomfort podczas noszenia, więc zwykle stawiałam na okulary, ale znalazłam chyba idealne. E, kupiłam w, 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 w Vision Express? Chyba tak to się nazywa, chyba tak się nazywa ten optyczny sklep. Okulary, okulary. Soczewki Eyewear Harmony. I to są e, jednodniowe, czyli po prostu po jednym dniu je wyrzucam e, i bardzo są fajne. Komfortowe na ustach, także jak nosicie soczewki e, albo okulary, a szukacie fajnych soczewek, to mogę Wam te polecić. Tak jak powiedziałam na początku vloga, mamy w mieszkaniu niezły bajzel. Piorę to, co mogę wyprać. Czemu to się tak zwinęło? A, przesuwałam i może chwyciłam za te koszulki. E, piorę to, co mogę wyprać tutaj, żeby już, wiecie, nie brać sobie e, tylu ubrań do wyprania do tamtego mieszkania nowego, nie zawozić tego tam, więc staram się wyprać wszystko, co mam do wyprania. Ciągle tylko zmieniam pranie, jak mi tylko mi wyschnie. I to jest moja sterta prania. Do prasowania. Mm, to jest jakaś masakra, słuchajcie, tutaj się już zaczyna, na dole krzesełka. I w górę, i w górę, i w górę. Ale stwierdziłam, że nie będę tego prasować teraz, bo i tak w walizkach się pomnie. No bo tak pewnie będzie, pewnie przy przewożeniu tych rzeczy w walizkach, w kartonach, to wszystko się po prostu wymnie, wymiętoli i to będzie robota głupiego, także przewiozę to tak jak jest, e, po prostu niewyprasowane i będę sobie już prasowała na miejscu, wkładając na czysto do nowych szaf i chyba to będzie dobre rozwiązanie. Możecie mi sobie podpowiedzieć, e, chętnie poczytam wasze komentarze. E, może ktoś zwróci mi jakąś mądrą uwagę i stwierdzi, ej nie, lepiej wyprasuj teraz, bo poda jakiś powód. Ale jak na razie mi się wydaje, że po prostu mądrzej będzie przewieźć to w kartonach wymięte, a na czysto w nowym mieszkaniu do nowych szaf włożyć sobie wszystko ładnie pachnące, wyprasowane idealnie, wiecie, takie wycackane. Zobaczcie, na łóżku siedzą misie, które dostaliśmy od rodziców. Dostaliśmy od rodziców pieniążki, misie i kalendarze adwentowe. No i powiem wam, że misie tutaj idealnie pasują. Nie mam w tym mieszkaniu maskotek, nie zabierałam takich rzeczy od rodziców, także jest coś takiego, wiecie, pluszaczkowego, dzięki rodzicom. Mam tutaj, jak widzicie, lawendę, a tutaj mam bluszcz. Bluszcz był od samego początku, lawenda jest, ponieważ zmarła nam tutaj monstera i pokazywałam to na jednym z vlogów, nie na vlogmasie, tylko jeszcze przed grudniem, na zwykłych vlogach. Jak wymieniałam, no i teraz tu mamy lawendkę i całkiem spoko się zachowuje. No i tak wygląda sypialnia. Trochę będzie, będę tęsknić za tymi obrazami, one są moje, ale do nowego mieszkania będę wymieniać na nowe. Te, nie wiem, może komuś sprezentuję, może Wiktoria, może rodzice wykorzystają, ale ogólnie te obrazy dobierałam sama, jakby miałam po prostu, wiecie, kompozycję i sama ustalałam, jakie wybieram.
Miałam po prostu do wyboru na stronie Bimago różne obrazy i ja sobie wybrałam takie trzy plakaty, które według mnie pasowały. Why not? Dlaczego nie? No i wiecie, kosmos, tutaj start rakiety. Fajnie, fajnie to wygląda. Widzę, że na jedną, na jednej odbija się ciągle lampa, więc wam się trochę przesunę, żeby pokazać wam, jak wygląda. No fajnie i w ogóle kolorystycznie i tak, no, jestem z siebie dumna, że tak to dobrałam. Tutaj mi się też suszą dywaniki, ten jest z Jyska, ten jest z Ikei. Bierzemy je na nowe mieszkanie, więc po prostu wybrałam sobie je dzisiaj, żeby wziąć czyściutkie. E, pro tip ode mnie, zawsze po praniu te dywaniki wyczesuję szczotką. Starym Tangle Teezerem, e, po prostu wiecie, wyczesuję i wtedy on jest taki fajnie puszysty. Jeszcze teraz jest przed wyczesaniem, świeżo po praniu, jak wyschnie porządnie, to wtedy po prostu wyczeszę sobie Tangle Teezerem i będzie nice. Mówiłam, że mam dużo kartonów i teraz Wam to udowodnię. To jest taki pokoik, który był pokojem makijażowym. No i przy okazji takim, można powiedzieć, magazynem, do którego kładłam jakieś P R paczki, paczki, które czekały na nagrania. No i jest tutaj teraz totalny rozgardiaż. Stąd będzie najwięcej wywożenia, najwięcej pakowania. No i tak jak mówię, tu na wierzchu mam po prostu poodkładane kartony, kartoniki, które przydadzą się do przewożenia no w ogóle wszystkich rzeczy podczas przeprowadzki, do pochowania tego, no bo tutaj w tym mieszkaniu mamy swoje naczynia. Może pamiętacie, na poprzednim vlogmasie z zeszłego roku pokazywałam, co kupuję w Ikei, także my to mieszkanie jakby zostaliśmy puste. Nie mieliśmy żadnego wyposażenia typu kołdry, koce, poduszki, talerze, naczynia, garnki, wszystko jest nasze, więc to wszystko będziemy zabierać ze sobą, więc no musieliśmy po prostu wynająć duży samochód, żeby po prostu móc to wszystko przewieźć za jednym razem, bo bez sensu nie opłacałoby nam się tak, wiecie, kursować po prostu z punktu A do punktu B. Pewnie, pewnie będziemy musieli dwa razy przyjechać na to mieszkanie, żeby coś tam, wiecie, dobrać, dopakować ze sobą, ale to już przy okazji. W ogóle zapewniam Was, że w nowym mieszkaniu będzie jakby jeszcze lepsza, nowa energia, bo jakby zawsze takie, wiecie, zmiany na lepsze są fajne. Jakby ja mam, wiecie, tak masę takiej energii, pomysłów na nowe mieszkanie, jak je urządzić, jak je udekorować. Tutaj w tym mieszkaniu już miałam takie coś przez te ostatnie dni. Um, liczę na to, że jak najszybciej ten czas minie, jak najszybciej przeprowadzimy się do nowego miejsca. Już tutaj za bardzo mi się tak, wiecie, nie chciało wielce dekorować tego mieszkania, bo wiedziałam, że za chwilę będę musiała to wszystko pakować. Dlatego tutaj w sumie ubraliśmy tylko choinkę, założyłam lampeczki na ten kosz do siedzenia. No i tak naprawdę z świątecznej dekoracji to tyle. Nie mam tu więcej nic w tym mieszkaniu. No a w tym nowym e, wszystkie zakupy, które robiłam w pierwsze dni Vlogmasu z mamą, z Wiką, e, te wszystkie dekoracje z Home Z Pepco, które mam. E, no tam będziemy mogły wszystko układać i wszystko będziemy robić razem na vlogmasach, no, więc mam nadzieję, że Wy też nie możecie doczekać się kolejnych odcinków, bo ja naprawdę na maksa się jaram. W przyszłym tygodniu też jestem umówiona z dziewczynami, em, z Werą, e, możliwe, że jeszcze w tym tygodniu pojadę z Pauliną na zakupy do mieszkania, więc no fajnie, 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 lubię taki, wiecie, czas, lubię właśnie ten grudzień, to już Wam mówiłam, że uwielbiam vlogmas za to, że mimo, że jest dużo tej pracy, dużo się nagrywa, dużo się dzieje, a trzeba codziennie ten film jednak wyprodukować, to mimo wszystko, mimo to jest tak rodzinnie, przyjacielsko, fajnie. No i jeszcze u mnie grudniowe przeprowadzki są już chyba tradycją od dwóch lat. Jest już późno, więc ściągam soczewki. Nie miałam teraz gumek i zapomniałam ich założyć. Jadłam kolację, no i po kolacji ściągnęłam i nie założyłam. I teraz to tak myślę, jak mi się wygodnie mówi. Nie mam gumeczek, także ściągam soczewki, zmywam make-up, myję zęby, zakładam gumeczki, no i wracam już do Was bez make-upu, z gumeczkami na zębach i w okularach. Także trzy w sumie, powinnam pokazać trzy palce. Dlaczego nikt mi nie powiedział, że mam pomidora na zębach? Jadłam na kolację bułeczkę taką pourywaną na małe kawałki z pomidorkiem i z masełkiem. I tutaj została mi resztka z tej kolacji, także umyję dokładnie zupki, tego już na kolejnej scenie nie będzie, obiecuję. Dobra, jestem, e, mam wyciągi, tak jak obiecałam, więc będę mówić pewnie troszkę mniej wyraźnie. E, I lecimy sobie z pierwszym kalendarzem, może otworzymy pierwszą milkę. Dzisiaj mamy dziesiąty, e, także gdzie ta dziesiąteczka jest? Tofi. E, raczej z gumeczkami nie spożyję tego cukierka, ale jutro po śniadaniu, czemu nie? E, Nux. I dziesiątka w Nuxie jest tutaj. I mamy tutaj produkt, który jest e, nazwany jako face balm, czyli balsam do twarzy. Mm, bardzo ciekawie się zapowiada. Dzisiaj może sobie go nałożę, tak na noc. Face balm. Pierwszy raz się spotkałam. No i zobaczcie, zepsułam. No trudno. Next. Dziesiąteczka w Nyxie. Uuu, jaka duża. Okej, rozświetlacz w płynie, który też już właśnie mam. Tak jak Wam mówiłam, mam całą tą kolekcję, więc wrzucam do pudełeczka dla Was na rozdanie i pod koniec vlogmasu pewnie na Instagramie takie rozdanie wrzucę, więc jak nie obserwujecie mnie na Instagramie, to zapraszam Was tam, bo w ogóle na dniach będą jeszcze dwa rozdania z dziewczynami kosmetycznymi, jesteśmy ugadane, także niedługo pojawi się rozdanie. Jedno, dwa, nawet trzy. Mm, dziesiątka z Makeup Obsession. Tutaj już mamy coraz mniej pudełeczek w tym Makeup Obsession. A i co my tutaj w tym okienku mamy? O, bronzer, ale taki bardzo ciemny. Chyba dla kogoś to ma ciemniejszą karnację. A dla mnie chyba troszkę za ciemny. Ale ciekawe, nie wiedziałam, że mają w takiej małej formie bronzery.
Kurde. Kalendarze otworzone, ja umyta, gumeczki pozakładane, gotowa praktycznie do snu. Także dziękuję Wam bardzo za obecność dzisiaj. W jutrzejszym vlogmasie już będzie się na serio tak działo na grubo, tak jak mówiłam, bo jutro już jadę, jedziemy mm, zobaczyć ostatni raz mieszkanie, odebrać klucze. No i wracamy, pakujemy się i będziemy się przeprowadzać. W sobotę, tak jak powiedziałam, mamy duży samochód, w którym będziemy wszystko na miejsce przewozić. Także czekam na Wasze komentarze, czy zgadniecie, gdzie się przeprowadzam. Ja zmykam i do zobaczenia już jutro. Buziaki, pa pa!